Barełkowski mówię. Dziś, drodzy Państwo, o polskich biedach, o tym, dlaczego Polska tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku stoi nad przepaścią. Jak nie idzie, to nie idzie. Proszę Państwa, koniecznie posłuchajcie. Istnieją trzy obszary, w których, jak w soczewce, skupiają się polskie problemy, te kluczowe obszary, te kluczowe problemy, te, które determinują w największym stopniu status quo naszego kraju, status quo naszego narodu. Te trzy kluczowe obszary, tak je postrzegam, to ekonomia, gospodarka, to dyplomacja, geopolityka i obronność, militaria. Te trzy szwankujące, i zaraz powiem dlaczego, powiem, jaki jest ich stan, co dostrzegam niepokojącego, te trzy szwankujące obszary, to jest bardzo mroczny obraz obecnego status quo naszego kraju, naszego narodu, proszę Państwa. Otóż zacznijmy od takiej mało popularnej dziedziny i zaraz Państwo będą wyłączali komputery, smartfony. Mowa o ekonomii, o gospodarce. Te wskaźniki są enigmatyczne, nie wszyscy je rozumieją, nie wszyscy czują problematykę ekonomiczną, ale postaram się mówić o takich prostych sprawach, które nam się zmieniają, które, które widzimy coraz ostrzej, które dotykają każdego, a które oznaczają poważny kłopot, które oznaczają poważny problem w naszym kraju, dotykający, jak mówię, każdego z nas. Otóż są trzy, znowu trzy, Boh Trojcu lubit, trzy takie najbardziej niepokojące zjawiska ja tutaj widzę. Po pierwsze, inflacja. Każdy to widzi, wszyscy o tym mówią, ale problem jest taki, że rząd definiuje ją na poziomie, rząd ją ocenia na poziomie ośmiu procent. Ta inflacja, która powoduje, że mamy w portfelach coraz mniej pieniędzy, że za daną kwotę możemy coraz mniej kupić, bo ceny rosną. Zostaje nam w portfelach suma X, a produkt kosztuje sumę Y i, i ta różnica w górę to jest właśnie inflacja, to jest fakt, że jeśli, yy, jeśli pracujemy przez dwanaście miesięcy, no to przy inflacji circa osiem procent jeden miesiąc yy, pracujemy za darmo. Drodzy Państwo, no i, i, i jaki tu jest kłopot? Kłopot jest głębszy niż, niż mówią o tym media, bo inflacja nie jest na poziomie ośmiu procent. Ona musi być znacznie wyższa. I zresztą Zbadały to różne niezależne think tanki, to są trochę insiderskie, trochę nieoficjalne wiadomości, ale faktem jest, że ocenia się inflację nawet na dwadzieścia parę procent. Nawet na dwadzieścia parę procent dziś. Co o tym świadczy? Jakie są dowody? Oprócz badań i skomplikowanych wzorów można to stwierdzić na podstawie wzrostu naszych rachunków. Dostaliście Państwo zapewne czasami nawet dwu, trzykrotnie wyższe rachunki, tak jak ja, za gaz i za prąd. Zwykle płaciłem w, w moim domu tysiąc złotych z hakiem za dwa ostatnie miesiące. Teraz zapłaciłem ponad trzy tysiące. I to spotkało każdego. To jest, to jest bardzo konkretny probierz. To jest mierzalna wartość, którą wpisawszy w, w, w matematyczne, ekonomiczne algorytmy, można, można łatwo stwierdzić, i to różni niezależni naukowcy zrobili. Ta inflacja jest na poziomie ponad dwadzieścia procent. To, to są bardzo realistyczne wskaźniki. G U S prawdopodobnie się myli. G U S, instytucja państwowa, nie do końca, nie do końca ma tutaj dobrą ocenę tej sytuacji i dobre wskaźniki właśnie. Widzimy wszyscy, że biedniejemy i, i to są fakty. Możemy coraz mniej kupić. Temu wszystkiemu towarzyszy mechanizm spekulacji, bo wielu chce zarobić na inflacji i podwyższa nie o kwotę, którą realnie traci, tylko o jeszcze wyższą, bo korzysta z mechanizmu, że wszyscy podwyższają ceny. No to, no to ja też podwyższę, tylko że żeby zarobić. Wiadomo, maksymalizacja zysków to jest element każdej firmy, każdego przedsiębiorstwa. No to żeby zarobić, to ja dołożę jeszcze dwadzieścia procent. I tak, i tak eskalują, tak agregują coraz wyższą inflację, wpadamy w jej spiralę. No i, no i właśnie ten negatywny aspekt, ta spekulacja może być takim gwoździem do trumny polskiej gospodarki. Nie wiadomo za bardzo, co z nią zrobić. Jeden z posłów Prawa i Sprawiedliwości, Kazimierz Smoliński, zaproponował archaiczną metodę walki ze spekulacją, czyli urzędowe ceny, regulowane ceny na podstawowe produkty. To się nigdy nie sprawdziło. To jest element systemu totalitarnego historycznie, więc, więc to na pewno nie jest dobra metoda, no ale jakiś pomysł ten poseł przedstawił, podczas gdy liberałowie gospodarczy nie mają żadnego tutaj pomysłu, poza tym, żeby państwo nie drukowało pieniędzy, żeby państwo obniżało podatki i szczególnie I, i szczególnie pochylało się nad cenami paliw i nośników energii, tych, które w największym stopniu napędzają inflację. A więc uważajmy na, uważajmy na spekulantów, drodzy Państwo, no i starajmy się nie kupować. Nie kupować od takich, którzy wyraźnie zbyt wysoko ustawiają ceny swoich produktów i usług. No to jest jakaś rada, ale to jest też bardzo poważne zagrożenie, bo dziś o zagrożeniach mówię. Polski Ład z tym swoim fatalnym falstartem, który spowodował, którego efektem były mniejsze wynagrodzenia, pomniejszone wypłaty dla wielu, dla służb mundurowych, dla służb medycznych, dla nauczycieli, drodzy Państwo, no takiego błędu, takiego i wizerunkowego, i, no i realnego, faktycznego potknięcia dawno nie widziałem. To był jeden, to jest jeden z najpoważniejszych dziś problemów ekonomicznych Polski i, i, i znowu, czy to jest jeden z gwoździ do trumny całego Polskiego Ładu, całej tej koncepcji zabrania bogatym, a dania biednym. No bo przecież Polski Ład nie jest po to, żeby wszystkim obniżyć podatki, tylko Polski Ład jest po to, żeby podreperować polski budżet. Żeby podreperować polski budżet. I ten polski budżet reperuje się kosztem polskich przedsiębiorców. Tych lepiej zarabiających, ale też i tych średnio zarabiających. Ich może jest mniej w stosunku do całości społeczeństwa, ale jest to najbardziej aktywna grupa. I ten falstart wizerunkowy Polskiego Ładu, który rozkłada politycznie Prawo i Sprawiedliwość i który powoduje, że, że nawet ta najbardziej wierna PiSowi grupa beneficjentów, bo, bo ci najubożsi rzeczywiście są beneficjentami, ale teraz i oni dostali nieco mniej, ona może stracić zaufanie do partii rządzącej. Jest to newralgiczny moment. <clears throat> No i w ogóle cały Polski Ład jest też polskim problemem, bo y, nie jest dobrą rzeczą karanie ludzi za y, przedsiębiorczość, za to, że chcą więcej zarabiać, bo są bardziej innowacyjni, mobilni, z pomyślunkiem. Przedsiębiorcy pchają do przodu, pchają polską gospodarkę. Proszę Państwa, gdyby nie przedsiębiorcy, to nie byłoby polskiego cudu gospodarczego. My jesteśmy specyficznym narodem. My jesteśmy obecnie tygrysem gospodarczym, ale nie dzięki osobom zatrudnionym. W największym stopniu jesteśmy tym tygrysem i cudem gospodarczym, bo bardzo poważnie nam przyrasta rok do roku P K B, dzięki właśnie tej elicie przedsiębiorców, ludzi, którzy którzy mają firmy, którzy ryzykują, którzy wprowadzają nowe produkty, którzy zarabiają i, i tworzą miejsca pracy. Proszę Państwa, no i postawienie akcentu fiskalnego, akcentu represyjnego w pewnym sensie na tych ludzi, to jest, to jest uderzenie w głowę, w głowę tej lokomotywy, tego, te, te, tego konia pociągowego, który, który polską gospodarkę właśnie winduje, wiedzie do przodu, ku świetlanej przyszłości, więc to jest, to jest drugi element, no ale jest też element zagraniczny, który, który dramatycznie uderza w polską gospodarkę. No to są plany klima-, klimatyczne i ten wielki projekt Fit for pięćdziesiąt pięć Unii Europejskiej, czyli przestawienie polskiej energetyki na nowe tory, kiedy my oczywiście jesteśmy w zupełnie innych realiach, w zupełnie innej rzeczywistości, mamy dotąd gospodarkę, energetykę przede wszystkim opartą na węglu, mamy przejść na zupełnie inne w tej chwili nośniki energii ekologiczne. Oczywiście jest to gdzieś pobożne myślenie, ale tak szybki, tak egzotyczny w pewnym sensie dla nas proces, on będzie wiele kosztował. On, on Polskę może sprowadzić do rangi naprawdę kraju z, w wielkim kryzysie, z wielkimi problemami gospodarczymi. Na pewno znacznie spowolni nasz rozwój gospodarczy. No i uzależni od Niemców, którzy zacierają ręce, bo, bo chcą nas raczyć gazem, którego będą dystrybuowali z Rosji. To jest bardzo zły mechanizm gospodarczy. Te plany energetyczne Unii Europejskiej, to uzależnienie nas od innych nośników. Proszę Państwa, no, to jest rewolucja i te elementy, które omówiłem, gospodarcze, żaden, nie, nie ma pomysłu na zniwelowanie żadnego z nich. Nie ma pomysłu na zamortyzowanie żadnego z tych gospodarczych problemów. I to jest, i, i to jest największa polska bieda. I, i stąd bardzo złe mam rokowania dla gospodarki w tym roku. Może ją zjeść inflacja, może ją rozłożyć Polski Ład, tak właśnie pos-, posadowiony ze swoimi akcentami. No i, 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 i oczywiście cały ten kierunek wskazywany przez Unię Europejską, no to jest też element bardzo trudny dla polskiej gospodarki, więc niczego dobrego nie spodziewajmy się, obyśmy zbyt wiele nie stracili. To tylko, to tylko tak możemy przewidywać najbliższe miesiące i najbliższe parę lat. No chyba, że, że postawimy na jakiś radykalny problem, że chyba y, odwrócimy się od y, tych unijnych planów, że skorygujemy lub porzucimy Polski Ład i, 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 i dzięki radykalnym działaniom powstrzymamy inflację. To jest możliwe, ale takich decyzji, takiej woli nie widzę w polskiej klasie politycznej. No i kolejna polska bieda to, drodzy Państwo, dyplomacja. W tak skomplikowanej sytuacji geopolitycznej, często o tym mówię, kiedy Amerykanie abdykowali z Europy, abdykowali właściwie nie tylko z Europy, no ale z całego tego systemu, który znaliśmy, bezpieczeństwa. To, co się dzieje na Ukrainie i reakcja Amerykanów na kryzys ukraiński, gdzie Rosjanie próbują wymusić swoje przewagi w tym rejonie. Proszę Państwa, jest wiele symptomów. Geopolityka nam się przemeblowuje, zmienia zasadniczo. No i w tej trudnej sytuacji, kiedy naszym podstawowym narzędziem musi być dyplomacja, dyplomacja polska jest w kompletnym rozkładzie. No jakie tu mam y, przesłanki, jakie tu mam powody, żeby tak mówić? No, <laughs> proszę Państwa, są trzy takie, i znowu trzy, bo Trojcu lubi, jak to się dzieje. Są takie trzy widoczne znaki, bardzo niepokojące wydarzenia, które, które powodują, że można mówić o poważnym kryzysie polskiej dyplomacji, a właściwie o braku polskiej dyplomacji, co jest w sytuacji geopolitycznej, w jakiej się znaleźliśmy, z jednej strony federalizacji proponowanej nam przez Niemców, a z drugiej strony kooptacji do nowego R W P G proponowanej przez Rosję. No więc w tych kleszczach my, my co robimy? No jeszcze nas Czesi, tak, o Turów szarpią i, i właśnie zacznijmy od, od tego problemu, jednego z trzech. No to jest pan Mirosław Jasiński, to jest polski dyplomata, który został odwołany, polski ambasador z Pragi, z Czech, Czech, z którymi mamy taki konflikt bardzo kosztowny dla naszego kraju. Będziemy musieli zapłacić kary za to, że nadal działa kopalnia Turów, powiązana z nią elektrownia. No i, i, i co powiedział ten pan Jasiński? No powiedział w, w wywiadzie dla jednego z niemieckich portali, zdaje się Deutsche Welle, że Polska wykazała się brakiem empatii i dlatego mamy taki problem. On, on robi sobie grubą nieprzyzwoitość we własne gniazdo. I to jest dyplomata, człowiek z piękną przeszłością, z N Z S-u, z polsko-czeskiej Solidarności. Tam było wiele wspólnych akcji, Karty siedemdziesiąt siedem, Wacława Hawla, z polskimi ludźmi Solidarności, ludźmi jeszcze wcześniej KOR-u, stąd nawet dzisiaj w Karkonoszach jest szlak przyjaźni polsko-czeskiej, tam się spotykali opozycjoniści z obu krajów, uczestniczył w tych wydarzeniach pan Jasiński.
No tak, ale to jest jego niepełne chyba doświadczenie dyplomatyczne. Takim dyplomatą nigdy nie był. I te jego wypowiedzi medialne, które spowodowały, że odwołano go, no, no absolutnie kompromitują jego, no ale też tych, którzy go postawili na tej placówce. No kogo my mamy w takich kluczowych miejscach, kiedy, kiedy mamy poważny konflikt z Czechami, na placówce jest ktoś, kto potrafi krytykować własny rząd w czasie bardzo trudnych negocjacji z Czechami. Proszę Państwa, to nie jest nic błahego, to jest poważna sprawa. Drugim takim problemem jest pan Jarosław Nowak, to jest polski przedstawiciel do spraw kontaktów z diasporą żydowską. No i to jest kolejny, <laughs> kolejna osoba, która w mediach mówi o tym, że właściwie te roszczenia żydowskie cztery cztery siedem, Państwo wiedzą, to była wielka afera, organizacje, które żydowskie, które nie mają nic wspólnego z właściwymi spadkobiercami ofiar Holokaustu, tylko pochodzą z tego samego narodu i reprezentują ten sam naród, ale nie tych ludzi, więc to jest, to jest tak naprawdę mienie bezspadkowe i oni wbrew polskiemu prawu, wbrew prawu międzynarodowemu roszczą sobie pretensje do polskich kamienic, ulic. Jesteśmy w trudnej sytuacji negocjacji, ponieważ Ameryka ujmuje się za tymi organizacjami żydowskimi, a tymczasem Jarosław Nowak, ktoś postawiony jako nasz negocjator, jako nasz ambasador w tych rozmowach, który, który prowadzi dialog ze środowiskami żydowskimi, też zdradza, drodzy Państwo, i też kala własne gniazdo, mówiąc, że właściwie jeżeli zmieni się rząd, i on to mówi w mediach, w jednym z, z popularnych żydowskich portali, w takim wywiadzie, mówi o tym, że, że, <laughs> że jak się zmieni rząd, to, to może się w pewnym stopniu uda zrealizować te roszczenia żydowskie. Proszę Państwa, skandal, skandal, ale pokazujący słabość. Ja tutaj się kłaniam panu doktorowi Sykulskiemu, który, który też tropi te wszystkie niezgrabności. Część z tych informacji dzięki niemu pozyskałem, ale zauważcie Państwo, one się niespecjalnie przebijają do takiej powszechnej świadomości. Kolejną rzeczą bardzo niepokojącą w tej sytuacji, kiedy musimy mieć mocny dyplomatyczny oręż, jest, są ostatnie wypowiedzi pana Rau. <clears throat> On na przykład powiedział, że, że Pomożemy Ukrainie w takim stopniu, jak, w jakim ona będzie chciała, jaki, jakiej pomocy ona będzie oczekiwała i poprosi nas o to. No więc, proszę Państwa, no to, to też są jakże nieodpowiedzialne słowa. To znaczy, co my mamy pomóc militarnie Ukrainie w takiej sytuacji, w jakiej Ukraina jest, to oznaczałoby pożogę, wojnę, to oznaczałoby wprowadzenie Polski w stan wojny z Rosją, kiedy nie mamy przewagi, kiedy, kiedy jesteśmy potencjalną ofiarą, krytyczną ofiarą tej wojny. To pan Rau mówi takie rzeczy. To jest dyplomacja. Proszę Państwa, my nie mamy dyplomacji. Nie mamy ostatniego, najważniejszego narzędzia, przepraszam, ostatniego, pierwszego, tak, ale, <laughs> ale to narzędzie powinno towarzyszyć innym, no ale powinno być na froncie tego najważniejszego narzędzia, które w kryzysie geopolitycznym, w jakim jesteśmy, jest najważniejsze, bezcenne, bezcenne. I my tego narzędzia nie mamy, bo minister mówi takie rzeczy nieodpowiedzialnie, jak dziecko, jak uczeń ze szkoły, a nasi kluczowi, na kluczowych placówkach ambasadorzy czy, czy dyplomaci szerzej, no, reprezentują taki poziom. To jest dramat i to jest, to jest przyczynek kolejny do, do tego, co mówię o polskich biedach. Najważniej, jeden z najważniejszych frontów, na którym możemy łatwo polec, który wymaga szybkiej reakcji polskiego rządu, jakiejś szybkiej reformy. Ekonomia, dyplomacja i co jeszcze? No i muszę, muszę znowu powiedzieć kilka zdań o polskiej obronności, o militariach, bo to jest trzeci składnik polskiej biedy, tych polskich gigantycznych problemów, które, które nabrzmiewają i które w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mogą przynieść nam, oby nie klęskę, ale dramaty. Dramaty, drodzy Państwo, bo, bo my zainwestowaliśmy, już mówiłem o tym w innych wystąpieniach, zainwestowaliśmy pieniądze nie w polską armię, tylko w przyjaźń polsko-amerykańską. Przyjaźń, która realnie została odrzucona. Może to się jeszcze zmieni. Trwają zabiegi, jakieś starania polskie, ale na tym etapie ona została odrzucona. I Amerykanie nie chcą wzmacniać tutaj swojej obecności. Może to się zmieni. Po prostu to jest zaklinanie rzeczywistości z mojej strony, ale, ale kupiliśmy te F trzydzieści pięć i te Abramsy, które nie wiadomo kiedy będą w jakiejś dłuższej, kilkuletniej perspektywie, a potrzebne są tu i teraz.
I, i, i płacąc olbrzymie pieniądze, składową, bardzo poważną polskiego budżetu, my wydajemy ponad dwa procent na obronność, na polskie siły zbrojne, to są, to są wielkie pieniądze, to są, to jest, proszę Państwa, niemal dwanaście miliardów dolarów rocznie. Tyle Polska wydaje, to są y, duże kwoty, nawet w skali światowej. My oczywiście spadliśmy w rankingu i cały czas spadamy, bo inne kraje w tak niepewnych czasach wydają więcej na obronność. Myśmy spadli obecnie na dwudzieste pierwsze miejsce z dwudziestego trzeciego i tak, i tak, yy, i tak spada, z dwudziestego pierwszego na dwudzieste trzecie oczywiście i tak spadamy. Spadamy, spadamy, spadamy z, z miejsca tam siedemnastego powolutku. No i gdzie wylądujemy? No, <clears throat> nasza obronność jest w stanie kompletnego rozkładu. Można podać kilka danych. Mamy realnie, realnie sprawnych setkę samolotów nowoczesnych, bo nie mówimy o jakichś tam latających trumnach, tylko takich, które nadają się do, do, do walki, no, typu F szesnaście, plus jeszcze po, po pewnych liftingach S U, te posowieckie. Więc, drodzy Państwo, mamy niespełna setkę samolotów gotowych do walki. Mamy y, kilka śmigłowców nowoczesnych, no bo nie liczę tych, tych jak mówię, posowieckich, tych Mi, tylko te, które teraz wchodzą na skład polskiej armii, to jest, to jest kilka zaledwie nowoczesnych śmigłowców. Naprawdę. Mamy parę starych okrętów, buduje się teraz nowe, ale to znowu to, to są wieloletnie perspektywy. Mamy paręset czołgów, paręset czołgów, yy, gdzie powinniśmy ich mieć w pełnej gotowości sprawnych około tysiąca. No, no żeby jakoś przynajmniej te liczby korespondowały z takimi bieżącymi, mogącymi w każdej chwili pojawić się na naszej granicy siłami rosyjskimi, żeby, żeby chociaż mogły wytrzymać, nie wiem, dwadzieścia cztery czterdzieści osiem godzin, no to, to, to powinniśmy mieć ich przynajmniej tysiąc. Mamy paręset i to, i to nie najnowszych. Tutaj najlepiej prezentują się kupione za symboliczne kwoty z Niemiec Leopardy. No i proszę Państwa, no z tych paru, paruset to jeszcze dodajmy, ze sto jest tych nowoczesnych, tych przydatnych, więc, więc to są, to są niezwykle skromne siły. No bo już tylko wspomnę jednym zdaniem, nie mamy w ogóle obrony przeciwlotniczej, a jeśli będziemy mieli ją w najbliższych latach, to, to tylko do obrony i to niekompletnej Warszawy. Więc proszę Państwa, to jest obraz nędzy i rozpaczy. I w tak trudnej sytuacji geopolitycznej, którą już zarysowywałem, gdzie jesteśmy w kleszczach, nie mamy ani dyplomacji, ani sił zbrojnych. I mamy znowu to, co zwykle Polacy mają, czyli Fantazję, czyli otwarte serce, czyli chęć walki, ale czy to wystarczy? Czy, czy, czy to jest narzędzie, które powinno być jedynym w, w ręku Polaków? No drodzy Państwo, bardzo kiepsko to wygląda. No i ja wiem, że tylko poruszyłem czubek góry lodowej, zape- zapewne tylko powierzchnię tych zagadnień, ale, ale zwracam Państwu uwagę jeszcze raz. Trzy najważniejsze polskie biedy. To o nich dziś chciałem Państwu opowiedzieć, a może zaalarmować Państwa.